Się wystraszyła. Dzień dobry.
Teraz złączyło. Siema.
Siema.
Ty, youtuber?
Nie.
YouTuber?
Nie.
Ja cię znam skądś, ja cię z filmików wziąłem. Ty grałeś takim typkiem w C S G O. Oglądam cię na YouTubie, stary. Ja cię oglądam na YouTubie, jak ty filmiki grałeś, na haksach grałeś, stary, z jakimś kolesiem. Z jakimś kolesiem grałeś na haksach. I o, i o dwadzieścia pięć złotych, że jak wygrasz, to jak on wygra dwa razy, to ma po dwadzieścia pięć złotych. Oglądałem twój filmik na YouTubie, stary.
A ty, ty grasz w C S A?
No gram, stary, gram.
Jaką masz rangę?
Yy, takiego orła złotego.
Orła? A, to Silver pięć.
No.
Tam jest orzeł.
No. Ale ja cię, ja cię znam.
Nie. A ja, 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 jaką, jaką mapę?
A wiesz skąd cię znam? A wiesz skąd cię znam, mordo?
No?
Z tych filmików z YouTube. Z takim grubasem grałeś, z takim grubasem grałeś.
Jakim grubasem?
W C S G O grałeś, filmik był na YouTubie, na tym kanale, grasz z takim grubasem i o dwadzieścia pięć złotych, że jak on wygra jedną rundę, to ma dwadzieścia pięć złotych, jak wygra drugą rundę, ma dwadzieścia pięć złotych. I grałeś z nim później na haksach, później nagrywałeś filmiki na haksach, że grałeś z jakimiś dwoma typkami, ha trzema na haksach.
To nie ja! Nie, ty mnie z Mateo pomy...
To ty byłeś, ty byłeś, mordo!
Ty mnie z Mateo pomyliłeś! To nie ja!
To ty, to ty, kurwa!
To nie ja! To nie ja!
Ja ci łapki w górę zostawiam i suby, stary, na kanale.
Ile mi subów zostawiłeś?
Codziennie zostawiam ci po osiem łapek w górę i po dziewięć subów.
No? Nie no, to widzę, multikonta się rozmnażają. A y, jaka mapa jest twoja ulubiona?
Dedus dwa.
Y, a gili gili gili?
Nie, gili gili nie.
Dawaj gili gili.
A ty mnie znasz?
Y, znam, na trzy cztery robimy gili gili.
Dobra.
trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Gili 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 gili.
Wiedziałem, kurwa, że to zrobi, wiedziałem. Wiedziałem, stary, że odpierdala srebro.
Dobra, Dawid, idę na kobiety. Trzymaj się.
Idziesz na kobiety?
No, idziemy, idziemy podrywać kobiety. Trzymaj się.
Dobra, dobra, trzymaj to.
No, na